Jeśli Yoda był taki mądry, to dlaczego nie wyczuł narastającej w Anakinie nienawiści i jego skłonności do ciemnej strony, tak jak zrobił to Darth Sidious? Spośród wszystkich rzeczy, których Yoda nie przewidział, akurat o tym wiedział doskonale. Dlaczego więc nic z tym nie zrobił? Bo mrok w sercu Anakina nie był niczym wyjątkowym, gdy każdy Jedi zmagał się z podobnym cieniem. Wojny klonów pokazały to nie raz. Padawan Kita Fisto, zabity przez Grievousa, nie był odosobnionym przypadkiem. Było wielu takich jak on. Barriss Offee, z pozoru idealna Jedi, stała się terrorystką i kazała przeprowadzić zamach samobójczy na świątynię. Pong Krell sabotował wysiłki wojenne i próbował sam zostać Sithem. A choć te przykłady były skrajne, nie byli oni jedyni, którzy zaczęli wątpić w zakon. Sam Yoda musiał zmierzyć się z manifestacją własnego mroku. Na ich tle Anakin wcale nie wypadał aż tak źle, nawet jeśli zabił trochę więcej ludzi, niż komukolwiek by się podobało.